Aktualizacja 3.7 tuż za rogiem, a wraz z nią do Genshina ma zawitać nowa czterogwiazdkowa postać, czyli Kirara. A, zajebiście, znowu postać z łatwą nazwą. Kirara jest listonoszką pracującą w Komaniya Express, czyli słynnej firmie kurierskiej w Inazumie. Jest ona tak przejęta swoją pracą, że chodzą słuchy, iż z czasem zaczyna ona skakać po dachach, aby być pewną, że każda jej paczka zostanie dostarczona na czas. Kirara jest nekomatą, czyli w skrócie kocim potworem opisanym w japońskim folklorze, lecz mimo to nikt się jej nie boi, a wręcz przeciwnie, każdy chwali i podziwia. Kirara posługuje się mieczem jednoręcznym oraz wizją Dendro. Do atakowania przeciwników korzysta również ze swoich pazurów, co możemy zaobserwować, na przykład przy biciu przeciwników z normalnego ataku. Jej skilla możemy kliknąć oraz przytrzymać, gdzie po kliknięciu wyskoczy ona w powietrze, po czym uderzy potężnym kopem, zadając obszarowe obrażenia Dendro oraz zapewniając sobie tarczę. Tarcza ta będzie absorbować Dendro z efektywnością 250% i jednocześnie jeszcze nałoży Dendro na Kirarę. Absorpcja ta będzie się skalować z maksymalnym HP Kirary. Przytrzymując skilla, Kirara zmieni się w małą kocią paczkę, dzięki czemu zwiększy swój movement speed oraz prędkość wspinania się. Będzie ona w stanie taranować przeciwników, zadając im Dendro damage, a po zakończeniu skilla lub jego ponownej aktywacji wyskoczy z pudełka i zada pobliskim przeciwnikom obrażenia Dendro za pomocą swoich pazurów. Elemental Burst będzie polegał na wyciągnięciu wybuchowej paczki, która po eksplozji zada obszarowe obrażenia Dendro pobliskim oponentom, a następnie rozbije się na więcej mniejszych min, które eksplodują, gdy przeciwnik w nie wejdzie. Generalnie wszystko skaluje się z maksymalnym HP, co potwierdza nam również pasywka, która dodaje nam dodatkowe 0,4% damage'a ze skilla oraz 0,3% damage'a z bursta za każde kolejne 1000 HP Kirary. Kolejna pasywka powoduje, że z Kirarą w teamie zwierzęta nie będą od nas uciekać, a ostatnia w dużym skrócie zapewnia nam tarczę przy wyjściu z kociej paczki. Jej konstelacje są bardzo przydatne, bo między innymi dzięki nim nasz burst może pozostawić więcej min oraz też Kirara będzie w stanie zapewniać tarczę naszym sojusznikom, a gdy postać pod jej działaniem przewalnie przeciwnika, to Kirara również zaatakuje razem z nim. Szósta konstelacja jest bardzo ciekawa i przydatna, ponieważ po użyciu skilla lub bursta przez Kirarę, każdy w naszym party dostanie Elemental Damage bonus o wartości 12%. Jeśli chodzi o buildy, to po najsilniejszą tarczę polecam Tenacity of the Millelith albo po prostu build pod HP. Można również spróbować pod Deepwood Memories, bo nie powinno to na nie źle działać, ale myślę, że dużo zależy od tego, czy któraś z postaci w twoim party jest już pod to zbudowana. No i pod damage myślę, że najlepszą opcją jest Gilded Dreams. Podsumowując, Kirara wydaje się bardzo ciekawą postacią, a na pierwszy rzut oka wygląda na to, że zapewni nam bardzo przyjemny gameplay. No i pamiętajmy też, że jest ona shielderem, a takie postacie raczej rzadko latają na niskim HP, co zapewnia jeszcze większą wygodę z grania. Osobiście nie spodziewałem się takiej postaci, ale jestem pozytywnie zaskoczony i myślę, że może nawet pójdzie na nią parę primogemów. Więc w tym odcinku to by było na tyle. Napiszcie oczywiście w komentarzu, czy wy będziecie wishować po Kirarę. Ja życzę oczywiście miłego dnia lub nocy i się z wami żegnam, tak więc widzimy się już w następnym odcinku. No i na razie.